Dotyczy to Niemiec i dotyczy to całej Unii Europejskiej. To jest system nie, niereformowalny. To jest system, który nie ma, nie tylko nie ma wbudowanych żadnych mechanizmów kontrolnych, nie ma takiej higieny politycznej, że no, raz jedni rządzą lepiej, gorzej, jak gorzej, no to się ich wymienia na innych. To, co często bywa, chociaż coraz rzadziej w krajach członkowskich czy w państwach narodowych. Natomiast tam jest ta ca- cały czas ta sama elita, która rządzi instytucjami i która się zajmuje głównie zwiększaniem swojej władzy. No, przypomina to trochę system komunistyczny w tym znaczeniu, że tam też był monopol polityczny.